E, witam was wszystkich bardzo serdecznie, ja jestem Demon, a to jest kolejny odcinek z gry. Z gry gra. <laughs> Może w ten sposób powinienem powiedzieć. Więc ostatnio zadałem wam taką mini, mini łamigłówkę na sam koniec tamtego odcinka na temat tego, jaki jest kod do komputera i... I tak, widziałem, że w komentarzach padła poprawna odpowiedź, także wszystkim, którym się udało, serdecznie gratuluję. Już wam pokazuję, jaka była odpowiedź oczywiście, żebyście mogli się przekonać, czy myśleliście dobrze, czy źle, czy, czy tak, czy nie. Muszę się wsłuchać, bo tu było, na początku było, o, wyłączone światło. Więc odpowiedzią do tego jest... A, włączy się, dobra, osiem, jeden, zero, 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 zero. Chodziło o to, że trzeba policzyć wszystkie litery razem z tymi odstęp, odstępami w wierszach. I wtedy wychodzi tam trzydzieści do potęgi czwartej, czy coś w tym stylu. I to jest właśnie taka liczba. Enter. I to jest poprawna, poprawne hasło. Także jak komuś się udało, gratuluję serdecznie. Bardzo dobrze. Zobaczmy dir jeden. Eee, F A M P H T S. F A M Photos czy coś. Okej. Family Photos to było to, tak? Tak, pretty disturbing. I can say. No naprawdę bardzo dziwne te zdjęcia są. Fajnie. Love you. Back. Eee, hid exe. Ice U H D D. Tak. Eee, hid exe. Dobra, nie wiem, co to daje, ale mam jeszcze Smile Dog. Spread the world. Eee, roz... Spread to jest tak rozprowadzać. Rozprowadzić świat. Tak? Au. To bolało. Eee. Dobra, chyba udało mi się coś otworzyć. Więc fajnie. Mam jakąś notatkę. Bola, zabolały mnie tak mocno uszy. Dzięki i dziękuję. Jestem twoim najlepszym przyjacielem. Zostało jakie... Eee, nie mam pojęcia, co tam jest napisane. Śpisz? Czy coś? Zdobyto notatka dziesiąta. No zdobyto, tylko że ja nie jestem w stanie jej rozczytać w żaden sposób. Mamy jakieś drugie pomieszczenie. Zamknęło się. How lovely. Mm, I co my możemy z tym zrobić? Jak się drzwi zamknęły. Czy ja nie będę mógł teraz wyjść pewnie z niego, tak? Z tego pomieszczenia? Aha, czyli jak zgaszę światło, to będę mógł stąd wyjść. Chyba. Tak, udało mi się wyjść. Fajnie. A czy możemy wejść do tego pomieszczenia i zapalić światło z powrotem?
No możemy. Fajnie, że mi się to udało. Fajnie, że pomyślałem. Yy, what? Co? Dlaczego mogę po tym pójść? Co tu się dzieje w tej grze i czemu ona jest taka dziwna? Jakby, halo? Czekaj, czekaj, którędy ja tutaj wyszedłem? E, tutaj? Otwarte za pomocą złotego klucza. E, czekaj, ja tutaj już byłem. Więc co ja teraz muszę w zasadzie takiego mądrego zrobić? Za pomocą klucza. No dobra, ale możemy tylko tutaj przejść. Jeszcze raz muszę hasło do komputera wpisać? Run file, shutdown. Dobra, run file. Yy, a skąd ja mam wiedzieć teraz? Yy, nie wiem, symbolicznie. six six six. Done. Can't find. Yy, dobra, ale co ja mam uruchomić teraz? Może Satan? Can't find. No to nie wiem. Co ja mam zrobić? Nie mogę tych notatek rozczytać. Gdybym mógł odczytać te notatki, to by było już łatwo, ale... Tak to... A ile ja mogę wpisać w ogóle tutaj rzeczy? Ło! Dużo! Za cholerę nie zgadnę, co mam tu wpisać. Tamtej notatki też nie mogę rozczytać jakby, więc... Koniec czasu. Co ja miałem tu zrobić? Nie mam pojęcia. Zupełnie. I nie mam pojęcia nawet, co mam wcisnąć, co mam kliknąć, co mam tam wpisać. Totalnie nic. Nie mogę odczytać tej notatki, bo gdybym mógł ją odczytać, to by było trochę łatwiej. No ale nie. Może trzeba zgasić światło i tutaj przejść, czy coś? Jakieś szepty tylko słyszę. O! Nie no, ciemno. Którędy ja mam iść teraz z tymi szeptami? Zacznijmy od tego, że ja nie wiem, czy to tutaj trzeba iść. O! Okej, coś się udało zrobić. Także trzeba było w ciemności tutaj przejść. Dobra, fajnie. I co dalej? Co w związku z tym? Czy coś tutaj ma być... Czy coś mam tutaj zrobić z nimi? Może do tamtego komputera muszę się później dopiero wrócić. To ma tam jakiś sens. Ale no nie widzę żadnej interakcji z tymi typami jak na razie, z tymi ziomami. Jest trochę to dziwne. Eee, Okej, alright. Może po prostu stąd wyjdźmy? Nie wiem, to jest jakiś plan?
Wejdę jeszcze raz. Nie, no to tylko te typy tutaj są. Kurde, co dalej? Może coś się zmieni tym razem, jak zobaczyłem tą scenę złotego klucza. Jest tutaj jeszcze coś? Nie, no to tylko notatki były. Nic więcej ciekawego tutaj nie widziałem. Hmm. Ten kwiatek też się nie zmienił teraz. Może w tych pokojach coś było innego? Te drzwi się teraz otworzyły. A, widzisz. Dobra. Jest notatka na ścianie. Bardzo dobrze. Bardzo mnie to cieszy. I co jest na notatce? Uruchom Prime. P R I M E. Dobra. Uruchomię. A tutaj co jest? Zamek szyfrowy znowu. Dobra. Prime. Spoko. To jak odpalę, to, to zobaczymy, czy coś się tutaj zmieniło. P R I M E. Prime. A, dobra. Komputer był tutaj. Znowu muszę przyciszyć, bo znowu umrę. Po prostu jak będzie mi się darło do ucha ten komputer. Jak mi się zacznie drzeć. Run. Um. P, R, I, M, E. Nie, nie, nie. Czekaj. P, R, I, M, E. Enter. O! Prime numbers. Odpalanie prime numbers. Your number is seven eight zero. siedem osiem zero. Okej. I mam najbliższą liczbę pierwszą znaleźć przy tym siedemset osiemdziesiąt, bo tam jest więcej miejsca na wpisanie tych numerków, więc nie wiem, czy to ma, ma tak być. Ale to nie jest liczba pierwsza. siedemset osiemdziesiąt to nie jest liczba pierwsza, bo to jest liczba parzysta, więc jak to ma działać? Jeszcze raz. Um, P, R, I, M, E. Może teraz druga część jakaś będzie tego? Nie, siedem zero O. Spróbuję to wpisać, ale nie ma to żadnego sensu, żebym to wpisywał, bo jakby to nie jest liczba pierwsza. Więc może najbliższą liczbę pierwszą do tej muszę znaleźć, czy coś? Whatever. No znowu jest na sześć. Nie, siedem osiem zero nie zadziałało. Hmm. Hmm. Znowu mamy zagwozdkę. Uruchom Prime. No uruchomiłem.
Czekaj, a liczby pierwsze najbliższe siedemset osiemdziesiąt? siedemset dziewięćdziesiąt siedem to jest liczba pierwsza i osiemset dziewięć. Ale siedemset osiemdziesiąt absolutnie nie. Albo siedemset osiemdziesiąt liczba pierwsza? Może tak to trzeba zrozumieć? No to siedemset osiemdziesiąta liczba pierwsza to jest pięć dziewięć trzy dziewięć i nadal mnie to nie urządza, bo to jest czterocyfrowa. Dobra, nie mam pojęcia, co tu trzeba wpisać, co tu trzeba zrobić, żeby to się udało. Trzeba sześciocyfrowy kod podać. Dostałem, że your prime number is no tam siedemset osiemdziesiąt i do czego mam tego użyć? Nie wiem, nie mam pojęcia. Do czegoś chyba. Przewertowałem, próbowałem, pomyślałem, nie mam pojęcia w tej chwili, więc czekam na wasze propozycje, może coś wymyślicie. Także dziękuję wam bardzo za obejrzenie tego odcinka, zapraszam na mojego Facebooka, którego macie w opisie, zapraszam do innych filmików i na razie.